Witam wszystkich w omówieniu chaptera 1060. Naprawdę z góry przepraszam, że brzmię jak brzmię. Chciałem nagrać ten film już w czwartek, kiedy chapter wyszedł, czyli tak pod wieczór i wstawić go w piątek, ale złapał mnie katar i stwierdziłem, przeczekam, może mi przejdzie, ale jest sobota wieczór, a ja dalej mam katar, więc już muszę nagrać ten film i mam nadzieję, że aż tak nie będzie wam to przeszkadzało. Również dzisiaj chciałbym przetestować trochę inny format, bo do tej pory po prostu omawiałem, dosłownie omawiałem, co się dzieje strona w stronę, panel w panel, w każdym chapterze i straciłem trochę jakby sens omawiania tych chapterów i coraz częściej starałem się trochę więcej namysłów na sam koniec dodać, więcej przemyśleń, jakichś przewidzeń, bo same omówienie wydarzeń lub ich po prostu opowiedzenie to jest po prostu czytanie chaptera, a nie omówienie, więc teraz będę się starał bardziej w skrócie omówić, co się wszystko działo. Oczywiście te najważniejsze rzeczy wszystko uwzględnię, a potem ta dłuższa część filmu to będzie właśnie moje myśli po kolei co do każdego wątku. Więc zacznijmy od tego, że mamy dzisiaj, a raczej w tym tygodniu, kolorową okładkę. I jest to okładka bazowana na starej okładce, bo jest to kolorowa okładka z tomu 8, ale tym razem z wszystkimi 10 członkami. I to jest okładka, o którą poprosił fan. Chapter nazywa się Marzenie Luffy'ego i zaczyna się z faktem, że Luffy i reszta jego załogi dowiedzieli się o newsach co do Sabo, a raczej po prostu przeczytali resztę gazety, w której było napisane, że Sabo zabił Kobrę, czyli ojca Vivi, co oczywiście zezłościło Luffy'ego, ale nie fakt, że Sabo to niby zrobił, tylko fakt, że oni tak napisali, bo Luffy od razu zaczął bronić Sabo, zaczął krzyczeć, że Sabo nigdy by czegoś takiego nie zrobił i wszyscy inni się z nim zgadzają. Luffy chce <laughs> jak najszybciej wyruszyć na Alabastę, ale Zoro go próbuje uspokajać. Karibo znowu jest w beczce na statku Thousand Sunny z jakiegoś powodu i wszystkiego podsłuchuje ponownie. Wszyscy są smutni, panikują, ciśnienie się podnosi przez to, że Luffy bardzo chce na Alabastę <laughs> wyruszyć, jakieś pochopne decyzje. Zoro oczywiście uspokaja wszystko, uspokaja Luffy'ego <laughs> i stwierdził, że nie muszą iść ratować Vivi, tak jak Luffy mówił, że Ace jest na tyle silny, żeby się o niego nie martwić, to Zoro mówi to samo, ale Vivi jest w tarapatach i Zoro takie rzeczy mówi, więc jest powtórka gagu z Alabasty, kiedy wszyscy zaczęli <laughs> najeżdżać na Zoro za jego słowa szorstkie. Robin wspomina o innych newsach, o których już wiemy, czyli usunięcie Shichibuka i pojawienie się Cross Guildy. Robin również pyta Luffy'ego, czy chce jakieś inne informacje. Luffy twierdzi, że tego nie potrzebuje i wypowiada wszystkim swoje prawdziwe marzenie, te, którego jeszcze nie znamy. I widzimy wszystkich reakcje. Niektórzy są zszokowani, niektórzy się śmieją, ci, co byli bardziej zszokowani niż się śmiali, to później się też śmieją, czyli reakcje podobne do Ace'a i Sabo. <laughs> I chyba najbardziej irytujące jest to, że Karibo podsłuchał te marzenie. Przechodzimy znowu do bazy marynarki. Podsłuchują oni właśnie połączenia pomiędzy Sabą i armią rewolucjonistów w Kamabaka Queendom i się okazuje, że znaleźli jego lokację połączenia, czyli w królestwie Lulusia jest Sabo i jest to jeden z krajów, który został właśnie obrócony przez rewolucję, ponieważ kilka dni temu 8 różnych nacji miało rebelię i to jest właśnie jedna z nich. I widzimy Gorosei. Gorosei twierdzą, że jest to idealne dla niego miejsce i że jest nieszczęśnikiem, a raczej, że jest to jego los i nie wiadomo, o czym oni gadają, że jakieś nieszczęście, że jego los, ale najpierw słyszymy resztę połączenia telefonicznego przez Dendenmushi i Sabo się przyznaje, że nie zabił Kobry, ale kiedy był w Mary Joyce zobaczył coś niemożliwego. I teraz wam tylko podkreślam, że postacie nie były tego świadome, bo może nie każdy to wie, ale co zobaczył Sabo i co właśnie zaczął wszystkim krzyczeć, to fakt, że on zobaczył pusty tron, na którym ktoś faktycznie siedział, że ponoć nie było żadnego króla świata, ale on zobaczył Imu na tronie jakimś cudem i dlatego teraz wszystkich chciał o tym poinformować. Ale widzimy Imu, a raczej dalej sylwetkę, ale się tak przedziera przez niektóre panele czasami i nagle widzimy taki poboczny dialog. I to nie jest narrator, nie wiemy, czyj to głos jest, możliwe, że jest to głos Imu, możliwe, że jest to głos jak któregoś z Gorosei, ale nagle ten głos mówi tak. Z tego, co dział nadzorowy wie, nikt nic dzisiaj dziwnego nie zauważył. Nie było żadnej przechwyconej informacji, a Lulusia? Ten kraj nigdy nie istniał. I nagle widzimy wielki, wielki atak, wybuch z niebios, niszczący calutką wyspę, na której był Sabo. I są raporty trzęsień nadwodnych, żeby uważać na tsunami. I przechodzimy dalej, później sobie pogadamy o tym głębiej, ale przechodzimy teraz do naszej głównej załogi, czyli kilka dni później na Sanim przepływają przez śnieżne turbulencje, ponieważ zbliżają się do wyspy i widzą nagle taką wielką, nie wiem nawet jak to nazwać, wielką bańkę, ale wodną, ale w powietrzu. Nie wiedzą, co to jest, ale myślą, że ktoś tam woła o pomoc, więc Zoro ją rozcina, ale wiatr porywa Choppera, Luffy go próbuje złapać, Luffy go też porywa, ale w zamian ten właśnie wir wypluwa Bonnie, Jewelry Bonnie, która jest w swojej formie dziecka z jakiegoś powodu i wypluwa ją na pokład. I tak się kończy chapter. Więc przejdźmy sobie może z powrotem na początek chronologicznie, do momentu, gdzie, o może nie chronologicznie, ale w tej pierwszej połowie nie ma za bardzo nic do omawiania, oprócz samego faktu, że Luffy wypowiedział te marzenie. No i właśnie o tym chciałbym pogadać. Mamy trochę więcej konwersacji na ten temat, czyli że na przykład Usopp mówi, że nie ma opcji, że ktokolwiek mógłby to wykonać, że jest to niemożliwe i zakładam, że jest to fizycznie niemożliwe, że nawet jego członkowie załogi, którzy wiedzą, jaki on jest i w niego wierzą, tak mówią. I Luffy mówi, ale będę miał szansę, jeśli zostanę królem piratów. Luffy jest zdziwiony, że w sumie nigdy nie wspomniał o tym nikomu wcześniej. I jest to nawet całkiem fajne, że nawet jeśli Yamato dołączy później, to ona wie o tym marzeniu, bo Ace jej o tym powiedział. Oczywiście było to przez przypadek, bo był nachlony, ale teraz osobami, które wiedzą o tym marzeniu, to Shanks i potencjalnie członkowie jego załogi, ale nie wiem, czy, nie wiadomo, czy wszyscy, czy tylko Shanks, Sabo, Ace, Yamato, teraz cała załoga oraz Karibo, jeśli udało mu się to usłyszeć, bo było wspomniane, że trudno mu słyszeć, co oni mówią, jeśli jest w tej beczce. Ale nawet Franki się zgadza, że, <laughs> a raczej nie zgadza, tylko twierdzi, że no skoro trzeba najpierw zostać królem piratów, żeby to się stało, to lepiej, żeby się pośpieszyli i znaleźli ostatni poneglyf. Robin mówi, że to może trochę zająć, bo ostatni poneglyf był dawno nie znaleziony, bo zaginął i wiemy, że to jest ten, który był kiedyś na wyspie ryboludzi. Mi się wydaje, to nie jest moja osobista opinia, mój osobisty pomysł, nigdy sam na to nie wpadłem, tylko ja o tym usłyszałem, a raczej nawet widziałem taką teorię, że Luffy chce urządzić największy bankiet na świecie, taki całoświatowy bankiet, że wszyscy, wszyscy ludzie na całym świecie by mieli jeden wielki bankiet, bo Luffy przede wszystkim uwielbia imprezować. Na samym końcu arku zawsze jest wielki bankiet, gdzie wszyscy jedzą, piją i się śmieją tyle, ile im dusza zapragnie. I mam wrażenie, że Luffy właśnie chce zrobić taki wielki bankiet i odkąd widziałem tą teorię, to się z nią zgadzałem, bo co może być na tyle absurdalne, żeby ludzie się z tego śmieli, a również nie wiedzieli, o co mu chodzi. Przecież to jest niemożliwe. I jeśli to jest prawda, to nie zdziwiłbym się, jeśli Roger miałby podobny pomysł, bo jednak wiemy, że marzenie Luffy'ego i marzenie Rogera zgrywały się razem i jest to coś ponad zostaniem królem piratów, coś ponad zdobyciem One Piece'a i prawdopodobnie jest to właśnie to. I dlatego musiałby zostać królem piratów, żeby mu się to udało. I myślę, że jest to coś fajnego i myślę, że to może być to. Oczywiście nie jesteśmy tego w 100% pewni, nikt nie jest. Oczywiście oprócz Ody, który wie, jakie jest to marzenie. Przejdźmy sobie teraz może do tego wątku z Sabo, bo to jest naprawdę mocne. Jak ja to czytałem, to może nie ciarki mnie przechodziły, ale byłem naprawdę podekscytowany, byłem naprawdę w szoku i naprawdę byłem podhypowany w ogóle całą tą sytuacją, ponieważ no, ewidentnie jest to moc Imu, który był pokazywana na przestrzeni tego chaptera, zwłaszcza w momencie, kiedy ten atak został wykonany na Lulucję. Sabo prawdopodobnie przeżył ten atak, bo jest jednak on logią i jest to atak energiczny, powiedzmy, i Sabo mógł to przeżyć. Problem jest taki, że no wygląda na to, że ta wyspa została zdezintegrowana i nie wiadomo, czy nawet zostanie po niej coś do stąpania, więc wygląda to naprawdę krucho dla Sabo i nie wiadomo, co się z nim stanie, czy to przeżyje, czy nie. On równie dobrze mógł teraz zginąć. Ale widzimy ewidentnie, jak Imu porusza się po swoim ogrodzie, potem widzimy zbliżenie, potem również widzimy, jak ktoś skreśla iksikiem na mapie Lulusię, tak samo jak God Valley było usunięte, więc to jest no, dla mnie najbardziej ekscytujące. Teraz wiemy, Że God Valley naprawdę już nie istnieje fizycznie, ponieważ faktycznie zostało wymazane z map i teraz wiemy nawet, jak zostało wymazane z tych map. I prawdopodobnie w ten sam sposób Starożytne Królestwo zostało wymazane.
I chciałbym jeszcze szybko wspomnieć, że Joy Boy mógł tak naprawdę ukryć One Piece'a poneglyfami właśnie żeby go bronić od rządu, a nie od innych piratów.
To bardzo naprawdę mi się kojarzy z atakiem Enela, który on wykonywał na Skypiei, tą wielką czarną kulą elektryczną, którą spuścił, a raczej spuszczał na werf i na całą Skypię, ale bardziej mi się to kojarzy z tym jego pierwotnym atakiem również na wers, gdzie Nami chciała podpłynąć na tą wyspę i wtedy wielki właśnie piorun, taki wielki, ale nie pojedynczy piorun, tylko taki wielki promień, taki wielki, ogromny promień, który otaczał dookoła całą wyspę i naprawdę z tym mi się to kojarzy. Załączę screena, jeśli znajdę, o co mi chodzi dokładnie. I naprawdę jest to ekscytujące i nie mogę się doczekać kolejnych chapterów, chociaż kolejny już prawdopodobnie będzie rozwinięciem nowego arku i tego, co się stało z Bonnie i dlaczego ona tam jest. Ponieważ no skoro Bonnie znalazła się teraz na ich statku, to będzie to kolejny ark, <laughs> bo teraz co ark musi być jakiś członek najgorszej generacji wplatany. Teraz jest to Bonnie, która ma za sobą już całkiem trochę off-screenowej i takiej ciekawej, zapominalnej historii, ponieważ była jednak złapana przez Czarnobrodego i była jednak na Reverie, była jako stara babcia na Reverie i była tam jako królowa, więc bardzo możliwe, że Bonnie tak naprawdę jest bardzo stara i dostała ten owoc i w swojej młodej formie jest piratem, a jak przemieni się znowu w swoją starszą wersję, jest wtedy jakąś królową najprawdopodobniej. Zakładam, że tak to może być, no bo wątpię, że przez przypadek w swojej starszej formie wygląda jak jedna z królowych i mogła sobie po prostu po Mary Joy chodzić na tyle, żeby strażnicy ją rozpoznawali i nie mieli z nią żadnych problemów, ponieważ jest ona jednak znanym piratem i jej nagrodą jest 320 milionów, więc mimo że teraz nawet się to nie skaluje do tych największych, to dalej jest to bardzo duży, duży wyczyn mieć 320 milionów i niby jest to taka sama liczba, jaką Luffy miał przed timeskipem, a na koniec timeskipu, ale jednak jest to wysoka liczba i trzeba sobie na taką zapracować i taką liczbę miał mniej więcej Zoro, a raczej dokładnie taką samą miał Zoro jeszcze przed Wano, więc chciałbym, żebyście o tym w ten sposób myśleli, że nie jest to wcale taka mała nagroda i Bonnie jest jednak w miarę potężną postacią, ale potężną nie względem siły, umiejętności, bo jednak jej umiejętność jest całkiem, całkiem intrygująca. I prawdopodobnie następny ark zakładam, że będzie bardzo mocno związany z armią rewolucjonistów i ogólnie z rewolucją w jakimś kraju. Następna wyspa będzie prawdopodobnie zimowa, ale może jest to tylko bait, że obok wyspy, na której oni ją znaleźli, jest właśnie tyle śniegu, ale może być to spowodowane przez owoc, kto wie, może być to spowodowane przez coś zewnętrznego, albo po prostu sezony na tej wyspie mijają bardzo często. Nic za bardzo nie wiemy, ale po prostu mi się wydaje, że kolejna Śnieżna wyspa byłaby całkiem nudna, bo mieliśmy już Drum Island, w sumie Punk Hazard i <laughs> w sumie to tyle, ale tak w sumie mniej więcej co sagę większą pojawia się na początku gdzieś zimowa wyspa i myślę, że to mogłoby się trochę zmienić. Jest faktycznie to zmiana scenerii z takiego wiosennego slash jesiennego Wano na kompletną zimę, ale to nie musiało być to, chociaż sezonów jest <laughs> tylko 4, ale no po prostu mi osobiście zima już się przejadła, nawet jeśli to było dawno temu, kiedy ostatnia zima była w One Piece, to mimo wszystko jakoś tak mi to nie leży. Ale prawdopodobnie nawet następna wyspa również będzie powiązana z armią rewolucjonistów, tak jak już mówiłem. Możliwe, że tam też było wykonane coup d'etat, albo po prostu jakaś rewolucja była na tej wyspie wykonana, albo Jewelry Bonnie tam dopiero chciała popłynąć, ale po drodze właśnie tą bańka ją pochłonęła. Nie wiemy jeszcze nic, dowiemy się za tydzień, nie ma przerwy i rozgadałem się, straciłem już sens zdania, troszkę nawet zadyszki, ale tyle chciałem powiedzieć. I to by było na tyle w tym chapterze i w tym filmie. Więc jeśli się wam spodobał ten film i ten format, to polecam zasubskrybować, bo następne będą nawet na większym poziomie, jak już stracę ten katar i mój głos będzie też na wyższym standardzie. <laughs> Oczywiście, mimo że poprzednie filmy nie są w takim samym formacie, to jednak są o poprzednich chapterach, więc jeśli no, powiedzmy ominęliście kilka innych poprzednich filmów, albo nawet jeśli zjedziecie niżej na moim kanale, to znajdziecie inne filmy informacyjne. Bardzo polecam zaznajomić się z tymi materiałami, jeśli ich jeszcze nie oglądaliście. Polecam również dołączyć na mój serwer Discord, gdzie nasze community coraz bardziej się rozrasta. Możecie poznać nowych ludzi, którzy również lubią One Piece'a lub cokolwiek innego, ponieważ na naszym serwerze nie gadamy tylko o One Piece'ie, a równie dobrze o wszystkim, ale to, co nas łączy, jest właśnie fanostwo do One Piece'a i no, link w opisie. <laughs> Oczywiście nie zapomnij zostawić po sobie śladu łapką w górę i komentarzem. Z góry dzięki i do następnego.